Witajcie moi kochani, dzień dobry. Rozpoczynamy nowy tydzień i oczywiście z nim nowe nadzieje na wygrane. Jak największe. Dzisiaj mam dogrywkę y, premiery Szczęśliwe Linie. Premiera mi wyszła bardzo piękna, zerowa, więc dzisiaj dogrywka. Na premierze miałam cztery, dzisiaj mam pięć. E, trzy niebieskie, dwie białe. Nadrapałam sobie, przygotowałam, pozostawiłam po pięć symboli w każdej i powiem Wam, że w tej ostatniej jest już pewniak, bo jest linia. Ale sobie ją zostawimy na koniec. Zaczniemy sobie od tej, ponumerowałam sobie po kolei, poukładałam. Czyli zaczniemy od numerku dwadzieścia dwa, potem jest numerek trzydzieści dziewięć, czterdzieści, no łap ostrość, uparciuchu, o jest czterdzieści, potem będą białe, dziewięćdziesiąt jeden i osiemdziesiąt sześć mam na końcu, bo, bo tam jest ten pewniak. Zaczniemy sobie od niebieskiej, numerek dwadzieścia dwa. Tu się jeszcze nic nie ułożyło, no ale jak wiadomo, jeszcze się wszystko może zmienić. Tak chyba będziecie dobrze widzieć. O, tak. Żebym nie musiała przesuwać. O, mieści się. Będzie chyba wszystko dobrze widać. Dobrze, to następnym symbolem jest złoto. Tu są dwa złotka. I tu jest jedno. I kolejne to jest arbuz. Tu jest arbuz. I tu jest arbuz. I następny pomarańcza. Pomarańczy nie ma. Sakwa. Sakwy nie ma. I korona. I korony nie ma, więc ta jest pusta, niebieska. <clears throat> Q W S. Numerek dwadzieścia dwa jest pusty. Teraz numerek dwadzieścia, trzydzieści dziewięć. Tak, ustawiamy, żebyście widzieli. Tak. I szukamy pomarańcz. Jeden. Kolejne pik.
Jeden. I jeszcze trzy symbole. Trefl jest tu, tu i nie ma więcej. I dwa ostatnie cytrynka. Cytrynki są dwie i śliwka. A śliwki nie ma, więc to jest kolejny pusty. Kolejna pusta Q N W. I trzecia niebieska, numerek czterdzieści. I szukamy. Arbuzik. Arbuzik tu. No chociaż jedna niebieska daj coś. Tu. Gruszka. Jest tu. Pomarańcz, cytrynka by się przydała, wiśnie. No to sprawdzimy od dołu. Tu jest kwiatek. Kwiatek jest tu. Kwiatek tu. I tu. Słonik. Słonik jeden, słonik dwa. I ostatni symbol. Tęcza, której wcale nie ma. Czyli białe, niebieskie są puste. D, Q, I. Dobrze, teraz zabieramy się za białe. Najpierw ta z numerem dziewięćdziesiąt jeden i szukamy. Dzwonek. Dzwonek tu. I dzwonek tu. Następnie słoneczko. Tutaj, tutaj i tutaj. I dwa ostatnie symbole. Jest biedronka i pomarańcz się przy okazji odsłonił. Biedronka tu i biedronka tu.
Pomarańcz się odsłonił, ale go nie ma. I kości. Kości tu. I kolejna pusta. D i S. O, dziewięćdziesiąt jeden pusta. I ostatnia została mój pewniak z linią. Pewnie trzy złote będzie z piętnastu, bo było pięć sztuk, czyli piętnaście złotych. No ale nie będzie pusto jak premiera, że było na zero. O tak wam ustawię. <clears throat> Ananasa szukamy. Ananas jest tu. Następny dzwonek. Dzwonek tu. Czy coś tu jeszcze się utworzy, czy nie? I dzwonek tu. Klucz. Klucz tu. I kluczyk tu. I ostatnie dwa. Korona. Korony nie ma. I cytrynka. I cytrynki też nie ma. Ale jest jedna linia. Sprawdzamy, co jest przy tej linii. trzy złote. Czyli jest zwrocik. D D D, zgadza się. Czyli dwanaście do tyłu złotych. Ale to nic, nie, nie ma zera. Chociaż jedna na wymianę będzie. trzy złote jest. Cztery puste, jedna wygrała. Bardzo Wam, kochani, dziękuję za obecność, za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę pięknego, słonecznego, cieplutkiego dnia. I do zobaczenia w następnym odcineczku. Pa!